Samui to nie tylko plaże, miejsca, gdzie są imprezy i spokojne miasteczka i wioski, ale również dżungla i góry. Aktualnie przejeżdżam drogą z dzielnicy Menam na dzielnicę Lamai. Jest to droga, która prowadzi przez góry i jest to tak naprawdę skrót. Natomiast jest bardzo skręta i stroma, ale prowadzi za to przez dżunglę, a więc chciałbym wam ją pokazać. A tu za mną widzicie drzewa kauczukowe.
สวนอยู่กับความ
Niedawno postawili tu ten znak, zakaz wjazdu na górę skuterom z automatyczną skrzynią biegów. Jest to spowodowane tym, że bardzo często turyści, którzy tu przyjeżdżali, wjeżdżali na tą górę, albo przyjeżdżali właśnie skuterami we dwie osoby, czy też skuterami z mniejszą pojemnością, sto dziesięć pojemności, i albo nie dawali rady wjechać pod górę, ale tak naprawdę największy problem nie jest tutaj, tylko w momencie, kiedy się zjeżdża, bo jak zjeżdża się w dół, bardzo często w skuterach przegrzewają się hamulce i skuter traci hamulce. No i tutaj jest właśnie ta dupa, a z manualną skrzynią biegów zawsze możesz wyhamować trochę biegami. Stąd ten zakaz. Mimo wszystko turyści no nie zwracają uwagi i jeżdżą tędy. Ja już e, zauważyłem kilka razy właśnie pod górkę, jak ktoś nie dawał rady i wracał, bądź sprowadzał też skuter z góry.
เรื่องรักเอาไว้ พักความคิด พัก
Czym wiecie, czym się różni durian od chlebowca, ale na pierwszy rzut oka rozmiarowo są bardzo podobne, natomiast durian ma ostre kolce, a chlebowiec mm, nie ma kolców, ale ma też takie mm, delikatne wybrzuszenia, natomiast nie można się nim ukuć, a durianem, durianem tak. Oczywiście oprócz tego durian mega śmierdzi, a chlebowiec nie. Na tym drzewie rośnie kilka durianów, jak możecie się przyjrzeć, już robię zbliżenie, natomiast one są malutkie, dopiero, dopiero tutaj rosną. Duży durian jest no bardzo duży, pokażę wam, może gdzieś go jeszcze znajdę. Co ciekawe, takie drzewo, słuchajcie, rośnie dwadzieścia lat. To drzewo ma, myślę, że około dwudziestu, a może nawet więcej lat. A przez to, że jest susza duża na Samui, bardzo dużo drzew durianowych po prostu y, umiera. Usycha. O.
Rośnie chlebowiec też na małym, wątłym drzewku. Te owoce też są bardzo duże, one nie są jeszcze w pełni dojrzałe. Możecie zobaczyć, tak te drzewa, zarówno chlebowca, jak i duriana, trochę mi przypominają nasze drzewa typu czereśnia, czy może wiśnia, bo nie są grube ani, ani jakieś bardzo duże.
อึดอัดใจไม่มีสุข กลับมา พัก กายใจที่บ้าน เรา
I to jest właśnie chlebowiec, co mówiłem, ma takie jakby wypukłości, natomiast one nie są ostre, a durian ma, ma takie małe kolce.
เพราะข้าวของมันแพง เจ็บเพราะรัก
Na Samui w górach, jak również w całej Tajlandii, możecie też spotkać dużo drzew kauczukowych, sadów kauczukowych. Zaraz pokażę wam, jak to wygląda i jak się zbiera też kauczuk, który właśnie napotkałem na swojej drodze. No to jedziemy tak. Robimy nacięcie w drzewie kauczukowym. Później z tego nacięcia spływa sok. Sok spływa, tu widzicie, jest elegancko wycięta, e, wycięte miejsce, którędy ten kauczuk może spływać. Rynienką i prosto do miseczki. Później miseczka jest opróżniana i tak dalej. To są świeże, świeże nacięcia, a tutaj poniżej, teraz gdzieś zobaczę, czy widać, pokażę wam stare. To są stare nacięcia, ale już ich nie widać, bo, bo, trochę, bo trochę odrosły. I tak możecie zauważyć cały las kauczukowy z przyczepionymi miseczkami. To, co jeszcze widziałem, często widziałem jeszcze butelki plastikowe albo nawet zwykłe plastikowe worki podczepiane właśnie w ten sposób, do których kapał kauczuk. A konsystencja? Sprawdzimy. E. Pod spodem jest twarde, jakby ubita śmietana. Znaczy nie ubita śmietana, jakby, nie wiem, zaschnięta farba. O! Tak, a na, na górze jest jak mleko i yy, no wałkuje się, klei się.
อยู่กับธรรมชาตินานๆแล้วบายใจ อยู่ในเมืองมันวุ่นวาย จะไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงสูง หาปูปลาทำไรทำสวน อยู่กับ
Widać na tym drzewie trochę więcej durianów. Jak się przyjrzycie, one nadal nie są jeszcze mm, w pełni okazałości.
มันบาย ใจ มีที่ไหน
Zobaczcie, takie małe drzewko, nie wiem, czy to widzicie, bo jest mocno porośnięte listkami, ale widać główne Główne drzewo, że jest, że jest po prostu cienkie i musi wytrzymać tyle ciężkich owoców. Wygląda duże drzewo, czy też drzewko papai. Już musi być naprawdę dosyć, dosyć leciwe.
ไม่มีสุข
Nie wiem, ile papaja czasu rośnie, ale tak właśnie, właśnie wygląda papaja.
กายใจ ที่บ้านเรา ไปทำงาน แล้วต้อง
I jeszcze raz z bliska pokażę wam duriana. To co prawda malutkie owoce, które nie dojrzały i pospadały, ale wytłumaczę wam, o co chodzi z tymi kolcami.
โดนน้ำแทง ก็ต้องพัก
Jak się przyjrzycie, tutaj ten durian ma właśnie dużo kolcy i one naprawdę mocno kują.
ความคิด
Chlebowiec tego,
จะมี สุขใจเหมือนบ้านเรา
tego nie ma. Możecie też znaleźć w dżungli kokosy. Tak naprawdę wszystko możecie tu znaleźć. Jabłek nie znajdziecie, truskawek, ale egzotyczne owoce na pewno znajdziecie i ciężko to chyba z głodu umrzeć, bo wszystko, wszystko rośnie. Kokosy, no i oczywiście banany. Czy nie wiedzieli, jak rosną banany i skąd się biorą, to już wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj czerwone, nie wiem, czy dobrze widać, to jest serce banana. Z tego rosną właśnie małe, o tu widzicie, małe bananiki. Każdy listek się rozwija i powstaje i wyrasta z tego ba- banan. Na górze widać młode banany. Natomiast to jest serce banana i z serca banana można zrobić dużo różnych rzeczy. Nie każdy wie, ale na przykład jak się to dobrze przyprawi i posieka, to można z tego zrobić e, na przykład e, hamburgera, bo smakuje bardzo podobnie do mięsa, a jak zmieszacie to z cebulką, <laughs> to smakuje jak kaszanka z cebulą. Różne rzeczy można z niego zrobić. Ale najlepiej jak sobie rośnie i daje banany.
อึดอัดใจไม่มีสุขกลับมาพักกายใจที่บ้านเราไปทำงานแล้วต้องทุกข์
No i na tym kończę swoją wycieczkę po górach. Lecę do domu. Czas zjeść śniadanie, bo zrobiła mi się już dziesiąta. A więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrowienia z dżungli.
เอาไว้พักความคิดพักกายใจจะมีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรามาละโวยมาละวามาเถิดนา กลับบ้านเรามาละโวย